Szanowni Państwo, co można na prowincji rosyjskiej kupić za stówkę złotych? Taka <laughs> dzisiejsza kwestia. Zobaczymy, zobaczymy. Będzie nagranie za chwilę. Jesteśmy w sklepie, który się nazywa Czyżyk. Czyżyk, jeden z najtańszych sklepów na dzień dzisiejszy. Jest jednostką e, dużego koncernu. I teraz sobie właśnie kupimy, no, jakiś koszyk mamy. Potem pokażę, co tam weźmiemy i ile za to zapłacimy. No i tak trochę nagram, jak to tu wszystko wygląda. Na szybko. Bez, bez szału. Tak. Emeryci od samego rana. Oczywiście. Chociaż niedziela jest. szóstego kwietnia. Dobrze. Przejdziemy tędy. Mhm. Dawaj.
Туалетная бумага.
To już. Dobra. Ile za to zapłacimy, to jak mówię, potem powiem. Tak na szybko po prostu nagrałem, co tu jest. No i zanim już paragonik pokażę. A to co zakupiliśmy? Pokażę. Jagody różne, brokkoli, cebula, marchewka, kukuru-, kukurydza, mleko, różne batoniki, mintaj, ryba, orzechy, e, indyk, ogórki, e, papier toaletowy, a, ananas, banany, Takie do gotowania też. Ryż, nie ryż, tam z, z tymi, z warzywami. E, powiedziałem już tak. Pantenol, co tam jeszcze? Serwetki. E, no, te wszystkie artykuły. Tak, teraz paragon mamy z tym wszystkim. Czyżyk. Możecie, kto cyrylicą umie czytać, wyczytać, stop sobie kliknąć. Ile to kosztuje? W całości dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt trzy rubli za te wszystkie artykuły. W przeliczeniu na złote sto osiemnaście złotych. No, tu się trochę inaczej to odczuwa, więc nie wiem nawet taka porównywarka, czy ona w ogóle działa. Ale no, pokazuje, jak ono jest naprawdę w rzeczywistości. Pozdrawiam i miłej niedzieli życzę.